Zaraz ją zobaczą i ja wtedy wyjdę. A W już... Widzę, dobra. Napierdalamy! Napi- tego napierdalaj! Kurwa. Ja nie wiem. Czemu w ogóle moja R K gówno zadała obrażenia? Ale ona w ogóle zaatakowała drugiego. Kogo powinna... Atakowałem Miss Fortune, no to dobrze zaatakowałem. A nie, to też jest kobieta. A czemu... Nie. Nie, nie, bo to jest postać. Okej, dobra, widzę, że tutaj już jest pograne. Dziękuję bardzo.